No, można powiedzieć, że do 4 razy sztuka. Wczoraj w końcu udało się trafić daily betting. Bardzo mnie to cieszy, że <laughs> nie ma takiego wstydu, że przykładowo 10 kuponów z rzędu jest do piachu. Słuchajcie, co na dzisiaj? Na dzisiaj też dubelek, minimum jeden gol Kadyksu. Kadyks, jak wszyscy wiemy, a jeżeli nie wiemy, to można sobie to sprawdzić, walczy o utrzymanie i walczy bardzo dobrze. 4 na 5 ostatnich meczów minimum jeden strzelony gol i to grali z nie byle jakimi przeciwnikami. Jeżeli chodzi o Sewillę, 4 na 5 ostatnich meczów minimum jeden stracony gol, więc liczę tutaj po prostu, że Kadyks dalej będzie walczył i usilnie będzie chciał zostać w tej najwyższej klasie rozgrywkowej. Dorzucam rożne. Dorzucam rożne w ligę, czyli oczywiście mecz Strasburga i Paris Saint-Germain. Z jednej strony Strasburg walczy o puchary, jeden punkt straty do właśnie miejsca dającego europejskie puchary w przyszłym sezonie. Oczywiście chodzi tutaj o Niceę, bo zaraz za Niceą siedzą. Jak wiadomo, Paris Saint-Germain ma już mistrza. Też mi się wydaje, że trochę młodzieży tutaj pogra, która będzie chciała się pokazać i zaimponować trenerowi i ogólnie wszystkim wokół. Więc wydaje mi się, że to nie będzie jakiś nudny mecz. Będą akcje z jednej i z drugiej strony. Wydaje mi się, że może być fajne, ciekawe widowisko. Też ze względu na to, że trochę rezerw może pograć, więc ode mnie taki dubelek na dzisiaj. Mam nadzieję, że pójdziemy za ciosem i to się uda. Oczywiście mamy dla Was 5 dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? No subskrybować ten kanał, no zostawić łapę w górę pod tym filmem. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu właśnie pomiędzy Strasbourgiem a Paris Saint-Germain. Dopiszcie swój login gracza z BetClicka, tak jak zawsze. Typujemy do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na BetClick nie biorą udziału w zabawie, a wszystkie ważne informacje, które mogą Was interesować, w opisie pod tym filmem. Pozdro, zieloności, nara.